K S W dwadzieścia osiem, Maciej Irokez Jewtuszko po wygranej walce z Vaso Bakovicem.
Tak, witam wszystkich serdecznie.
Maciek, walka zapowiadała się bardzo taka psycho, psycho, miała być mega mocna. Czego zabrakło?
No, czego zabrakło, że trafił mnie od razu. <laughs> No trafił mnie od razu, no i co? No i ustawił sobie walkę i musiałem, musiałem dojść do siebie, żeby zacząć robić swoje akcje. No, trwało to prawie dwie rundy, no, ale, ale doszedłem do siebie. Cieszę się, że doszedłem do siebie, z walki nie jestem zadowolony, no bo dałem dupy, dałem się trafić dosyć poważnie i no co? No, wkurzony jestem trochę.
Mhm. I jak w ogóle czułeś się wychodząc do walki, no bo powrót po kontuzji, dość długa przerwa w startach zawodowych. Czego, czego właśnie oczekiwałeś od walki, że
No, plan był mój taki, że, że wygrywam ją szybko. <laughs> Tak zawsze mam plany, no ale wyszło jak wyszło, no co, no. Stres tam jakiś lekki był, wiadomo, bo to Szczecin, ale motywujący taki bardziej bym powiedział, bo ci kibice, ta rodzina, nie rodzina, wszyscy co przyjechali, naprawdę rewelacja, prawda? No, dałem z siebie wszystko naprawdę, po prostu nie dałem myśli żadnej takiej, że mogę przegrać tą walkę. Po tej bombie były tam przez chwilę jakieś ciepłe myśli, ale mówię, nie, nie mogę tego zrobić, muszę, muszę jakoś wyjść z tego. No i wyszedłem i odmieniłem tą, że tak powiem, szalę zwycięstwa na moją stronę.
przez całą walkę głowa była spokojna i cały czas myślałeś, co się dzieje, tak? Miałeś jakieś myśli, że jest ciężko, jest ciężko, ale uspokajałeś to w swojej głowie?
Tak, tak, uspokajałem to, wiedziałem. Wiedziałem po prostu, że no, jestem zawodnikiem od niego dużo lepszym, że po prostu no, przypadkowo trafił, no i, i teraz jest, jestem w czarnej dupie i muszę z tego wyjść. Nieraz już byłem na treningach w czarnych dupach, <laughs> że tak powiem, wychodziłem z różnych opresji, więc wiedziałem, że, że spokojnie, jeszcze mam dwie rundy, na pewno wrócę do siebie, głowa wróciła, zacząłem na nogach lepiej chodzić. No i już dokończyłem dzieła później.
Mhm. Ta przerwa w, kontuz- w startach zawodowych ze względu na kontuzję nauczyła cię czegoś? Czy wyszedłeś teraz taki inny niż w poprzedniej walce, w ostatniej z Kornikiem?
Czy ogólnie jestem już zawodnikiem dużo dojrzalszym, mi się wydaje, te kontuzje to wszystko jednak mnie trochę zmieniło. No, cieszę się kurwa z pewnych innych rzeczy niż kiedyś. No, no, no tak, no kontuzje zmieniają ludzi, że tak powiem. No. Jestem po prostu, uważam teraz bardziej, nie robię pewnych rzeczy, no jest jak jest.
Mhm. Yy, mówiłeś coś o zmianie kategorii wagowej.
Tak, chcę zmienić kategorię, to jest właśnie jeden taki powód zdrowotny, że chcę zmienić kategorię na kategorię wyższą, bo, bo te kontuzje to wszystko często jest właśnie spowodowane przez to, że tyle od, stracam, stracę kilogramów, odwadniam się, stawy nie wytrzymują, to wszystko wysuszone, no więc, więc muszę tą kategorię jednak zmienić na tą siedemdziesiąt siedem przynajmniej, żeby, żeby to mięso trzymało te wszystkie więzadło.
Mhm. To znaczy pas zupełnie będziesz chciał zwakować, czy jeszcze zrobić walkę o pas?
Czy jest taka, że tam koncepcja, żeby z tym Warburtonem jakiś rewanż mieć, to tak mnie tak cały czas mnie to tak chodzi po głowie.
No ale no zobaczymy, no na razie nie, nie mówię nie, nie mówię tak, prawda? Ale na pewno chcę następną walkę, chciałbym spróbować w kategorii siedemdziesiąt siedem, sprawdzić się tam, jak się będę czuł. Jeśli by było słabo, no to trudno, no, musimy się bić w siedemdziesiątce, wiadomo, ale wydaje mi się, że na siedemdziesiąt siedem bez problemu będę dawał też radę, bo wszyscy koledzy, z którymi robię, to prawiłem się w siedemdziesięciu siedmiu kilogramach i no i narzekają na mnie, więc, więc znaczy, że jest dobrze, nie?
Mhm. Irokeza będziemy teraz tylko i wyłącznie widzieć na galach K S W. Ile byś chciał robić walk rocznie?
Ja maksymalnie dwie walki rocznie.
Mhm. Okej, rozumiem. <laughs> Dobra, w takim razie dziękuję za udzielenie mi wywiadu. Jeśli chciałbyś dodać coś od siebie, to proszę bardzo.
Pozdrawiam wszystkich fanów. Miał.